Zobaczcie, Adam już zrobił i,
Znaczy na razie to tak dosztukowałem, bo jeszcze muszę...
i fajnie się prezentuje. Tylko tutaj rzeczywiście Adam mówi, że tutaj e, trochę jest,
Bo, bo blat, powiem wam, ten blat, on nie jest prosty, on lekko właśnie idzie w tą stronę.
no i trosz, aha, no troszkę tak, troszkę widać tak, że tam jest tak jakby równo, a tu taki prześwit jest.
A to jest wina już tego też. Ja bym ewentualnie musiał podkładkę dać,
No, bo ogólnie to powiem, że wow, to jest tak jak co Adam mówi, że to jest właśnie równo z, z tym.
żeby go wyprostować. No, jeden centymetr, a to mniej się rzuca.
No ale to tam tyle, to wiesz.
A to się mniej rzuca wtedy.
Mm, bardzo fajnie, jeszcze zaraz góra dojdzie. Oho, ho, to co chciałam, fajnie. Jeszcze później jak ledziki dojdą, to
No.
<laughs> później buziaka dostaniesz. <laughs> No, także fajnie, cieszę się. No nic, Adaś tu robi, działa. <laughs> A ja na razie leniuchuję. <laughs>
Będziesz później sprzątać.
No, później będę dokładnie, będę podłogę myła.
Masz ten element, co pomyśl, co z tym zrobić.
O, to zostało. A to nie możesz tam na dół? Nie.
No nie wiem gdzie.
No co ja tu sadzę? Bo bym powiedziała, gdzie bym mogła wsadzić. <laughs>
Ja nie mówię nic.
Ja nie mówię nic. No co ja z tym zrobię kawałkiem? No nic nie zrobię. Nic nie zrobię. Nie wiem. Nie mam pomysłu na taki kawałek tutaj, żeby coś tu z tym kawałkiem zrobić. No chyba, że tam coś pomyślę, żeby rzeczywiście nie tak nie rzucało. Chociaż tam kwiatek, ten lampka będzie i obrazek będzie. To tak może nie będzie tak rzucało się. Ale w sumie mi tam aż tak nie przeszkadza. Ważne, że to jest. No ni- niestety czasami jest tak, że nierówno jest i wychodzi jak wychodzi, ale ogólnie ładnie jest. No nic, ja nie przeszkadzam. Adaś działa, później jeszcze tylko drzwi. Tylko jednych drzwi nie może Adaś zdjąć.
Wyjąć, wyjąć z tego.
Wyjąć, no. Więc zobaczymy, co będzie później. Adam będzie walczył. Bo walczył i w końcu się wkurzył, zostawił i na razie to robi.
Chciałem tak, wiecie co, ja chciałem tak niespodziankę zrobić Gabi. Szybko, tylko patrzę, które drzwi. Dobra, to te. One najmniej skomplikowane. Pyk. No.
<laughs>
Najmniej skomplikowane. Naj, najgorsze wybrałem.
No, najgorsze wybrał, nie chce, nie, nie może zdjąć. Gorzej jak nie zdejmiemy, to będzie lipa.
Ja nie wiem właśnie jak to. Ja się dziwię w ogóle.
Wszystkie, wszystkie zdjął, a tylko jednych łazienkowych nie może.
Pierwszy raz w ogóle widzę, że nie mogę w ogóle wyciągnąć.
No.
Nie ma żadnej blokady, nic.
I jednych drzwi nie wymienimy, chyba że będzie musiał do spółdziel-, spółdzielni, żeby oni to wyjęli nam.
No, no jedynie.
I, a my założymy po prostu, ktoś przyjdzie i niech to wyjmie, bo jak zepsuje oni, to mnie po prostu <laughs> naprawią. A jak ja zepsuję, to będę musiała sama robić. Więc oni tylko nam może wyjmą, a my założymy nowe później. No zobaczymy, Adam będzie próbował jeszcze.
Ja tu dziewczynkom zrobiłam trochę takich owoców. Dodałam właśnie jabłuszko, ananasa i brzoskwinkę, żeby sobie trochę coś przekąsiły. No i tutaj mam też precelki im zaniosę, bo tam dziewczynki sobie siedzą, więc niech sobie troszkę pojedzą. Tylko pierw owoce. Więcej nie dawałam, bo mogłam jeszcze więcej dodać, ale tak, żeby, żeby wszystko zjadło. Jak będzie mało, to jeszcze im dołożę, bo ban-, ten ananas jest taki, że jak się go kupi, to od razu go trzeba, wiecie, od razu jeść, bo on się zaraz później szybko e, tutaj psuje. Wielokrotnie kupowałam, leżał i później jak się od-, przekroiło, to zaraz taki już tutaj był taki brzydki, a wczoraj, że go kupiłam, mówię, to od razu go zjadamy, żeby, żeby go zjeść ładnego i smacznego, niż zaraz <laughs> zepsutego. I znów deszczyk pada, <laughs> nic się nie zmieniło. Adaś wierci, bo on tutaj, e, na jednej śrubie będzie to wisiało, tak?
Znaczy na dwóch, po bokach.
A na dwóch. A, tu po bokach Adam wiercił dziur. A, tutaj. Mm. No bo to nie trzeba, nie wiadomo jak tam ten wystarczy, wystarczy, bo to nie jest takie aż takie ciężkie, nie? Mm. Będzie matka miała co robić. <laughs> Co taki skupiony jesteś, jak wiesz gdzie. <laughs> Nie miałeś większej wiertarki? Taki wypierdek wziąłeś?
Bez ten wypierdek.
Co? Zamiast taką wzię-, wziąć większą wiertarkę, to wiecie, wziął takiego jak pistolet. <laughs>
To poszło.
Uhuhu, ale mi tu syfu robisz, kochany. Ej, to tak rób, żeby nie miała co sprzątać.
O.
No nic nie przeszkadzam Adamowi, bo jeszcze tu dostanę od niego, dopiero <laughs> będzie, że tu siedzę i się śmieję z niego.
Ja jestem wyluzowany.
Ojejku, ale leje.
No stop coś leje.
No, leje jak z cebra. O ludzie. <laughs> Ja to podziwiam ci, co w piłkę grają. Czy to deszcz, czy nie deszcz? Oni i tak grają. No, moje zawsze dzieci mówiły, no nie mamo, mnie by tam nikt nie na siłę <laughs> nawet nie wygnał. Mówię, oj Amelka, jakbyś lubiała sport i kochałabyś piłkę, to obojętnie czy deszcz, nie też, biegałabyś. Nie ma na to mocnych.
Jakbyś pieniądze dostała, to byś nie martwiła.
Dokładnie, dokładnie. <laughs> To byś i biegała i cały dzień w deszczu. <laughs>
Ale my to graliśmy w, me- w piłkę w czasie deszczu nieraz, bo się szło.
Mm.
I wiadomo, jak się gra, to się nie gra trzydzieści pięć minut, to się gra ile się, jak się nie padnie.
No tak. <laughs> No ale to już gdzieś przyświty są i znów zaraz będzie deszczyk przestanie. Jaku.
No nie wiem, na, nasila się bardziej.
No ale tak już tak, wiesz, niby się nasila, ale tam gdzieś...
Ale ludzie mają pogodę. Ja bym tam nie stał, nawet oglądał.
No. No. <laughs>
Synuś, idź, gra, ja sobie posiedzę w domu.
No ja też bym tam raczej nie stała i stała, marzła. Od której godziny oni są, a za ile godzin oni tam stoją i stoją i, i moczą się, bo ci co tam pod tym daszkiem, ale ile osób bez daszku tam stoi. Nawet by mogli takie zabezpieczyć, takie, są takie namioty, takie nawet też, żeby boczne były. A tu, no nie. <laughs> Już wolę sobie z okna poglądać. <laughs> Ojejku, dobrze. Już chyba będę nagrywać, jak już skończysz Adaś, nie? Potem film chyba na dwa dni wrzucisz. <laughs>
Same głupoty wyszły godzina.
Jak zwykle u nas, nie wiesz?
Ja pozamiatałaś? Uważaj, bo...
No ba, no a kto po nie pozamiata? Pewnie, że ja. I tak będę, i tak będę jeszcze odkurzała, nie?
Ale nie, doku- ale nie dokładnie.
A, nie dokładnie.
Odkurzała, później polerka paneli.
Już wszystko powycinałeś? Górę też?
Co?
Górę też już wyciąłeś tak na równo? Czy jeszcze nie?
Nie, gór, gór.
A jeszcze nie robiłeś.
Na razie robię.
No dobrze, już później posprzątam, ja tylko żartowałam.
Ale ty, no to ja tu muszę, bo
<laughs> Dobra, idę tym dzieciom zanieść te owoce, bo zamiast zanieść, to ja tutaj...
w youtuberkę się zawiozę. Teraz pora na część tą górną. Ja sobie tu odmierzyłem. Ten kawałek musi iść. Od, zostać odcięty. Tamto już podłączyłem, znaczy już wkręciłem. Eee, ledy już tam przycisnąłem. Tu już są włożone, tu końcówka wychodzi do kontaktu. Bo tutaj mamy układ rozgałęzi, rozgałęzi, dobra, rozgałęziacz mamy, nie będę się męczył. Tylko jeszcze później wezmę i zasłonię te dwie śrubki, bo mam tu takie elementy czarne latają, więc delikatnie wkleję, nie będzie i tak się rzucało, a tak się już prezentuje.
Adam tutaj właśnie zakłada te drzwi.
Tak przymierzam.
Tam je... Chcę tylko jedno zobaczyć. O.
Super.
Ja teraz nie otworzę.
O, inteligentny jesteś. No wiesz co? Ja pierdzielę, Adaś. Nie mogę, to jest. No i ładne, jejku, zwykłe, proste, ale, ale ładne, bo nie malowane, wiecie, nie obskubane.
Loda. Jakie ładne. Jakie ładne.
A to wiecie, widzicie? Zobaczcie, jakie tu obskubane są już takie stare, brzydkie. I no widać, że malowane, takie, takie no, a tutaj jednak zwykłe, ale jednak różnica jest. Nawet pod samym dnie, zobaczcie, te jakie, a te se jakie. No. I to do tego, no zobaczcie, klameczki będą takie ładne. A zobaczcie te jakie klamki obskru, obskurne, pomalowane.
Ale kurczę, zobacz.
A tutaj jeszcze tu. No Adam właśnie tych nie może zdjąć.
Chciałem, widzicie, jak to szybko poszło?
Najgorszych. No, ale jak Adam nie zdejmie do spółdzielni, napiszemy i przyjdą nam je zdejmą. No i wtedy nowe założymy. Powiemy, że nie możemy ich zdjąć. No.
Nawet nie widać, że to w ogóle nowe są.
Gdzie są nożyczki?
Znaczy, no widać, no Ada, w szufladzie.
Nie ma.
No to są, gdzieś tu leżą.
No jak nie widać? Adaś, zobacz, te są nowe, niemalowane, a te są struktura malowana i zacieki są, i poskubane, i dół. No jest, no Adaś, ja widzę, no w tym tele, w telefonie może tego nie będzie tak odrzucało, ale widać, widać drzwi malowane, a drzwi nowe.
Mm.
Więc cieszę się. Zwykłe, mówię, proste, ale estetyczne.
Kurde, chwila, moment.
No.
Jaka ładna klamka.
Fajnie. Ładnie, nie? No właśnie, w końcu. I to też, by, też będziesz miała, to <laughs> przestraszyła się. <laughs> Przestraszyła koleżankę.
Jeszcze mam życie.
<laughs> Oj, Adaś, nie strasz.
Emi, światło wchodzi, żeby się nie zresztą.
<laughs> No to tak. No tak, tak, tak. A ty zostaw już te drzwi. Rób mi te, ten panel. Ja musiałam...
A, nie zrobiłem jeszcze.
Właśnie, dam. Ja tylko podłogę musiałam umyć, bo jak Adam ciął tą deskę, to ona ma te czarne wstawki i tu było wszystko po prostu. Ja zamiotłam, ale to taka sadza, nie wiem, czy to sadza była, ale sadza nie. <laughs> No nie, ale coś takiego czarnego, że co blondynka, to zaś ci dam na blondynkę.
Oj, blondynka.
<laughs> Spadniesz zaraz z tej drabiny. <laughs> Całą miałam wodę, szmatę czarną, jak święta ziemia. I umyłam i mam czyściutko, bo się bałam, wiecie, że to gdzieś w skarpetkach, gdzieś na mój biały dywan i zamiast białego będę miała czarny. Ja go chcę wymienić na taki, wiecie, powiedziałam, że zainwestuję sobie taki porządny dywan. Ale nie teraz. <laughs> Wszystko, ale nie teraz. Wow, pięknie. Wszystko powolutku, wszystko powoli. Podoba mi się. Mimo wszystko, że jest ta lekka szczelina, ale ona mi absolutnie nie przeszkadza.
Nie przeszkadza i nie rzuca się aż tak mocno, bo jest ta guma, jest ten taki, no nie, mi nie przeszkadza, więc ja zostawiam tak. Adam nie robił żadnego wykończenia, tylko ledziki polecą. No, już się nie mogę doczekać dzisiaj, jak Adaś zrobi mi oświetlenie do jejku. Niby taka drobnostka, ale wiecie, jaka to jest frajda niesamowita, jak to wystarczy coś małego zmienić w domu, a tak fajnie i, i tak od razu taki humorek lepszy. A jak już bym w ogóle tą, tą tutaj deskę tak odała na to w kuchni, to już w ogóle bym fruwała jak, jak nie wiem, <laughs> co?
No to...
Jak motyl. <laughs> Jak niewiele dla kobiety trzeba, nie? <laughs> O, jak ładnie. Dobra, ja już nie stresuję, bo tutaj Adama stresuje trochę. Przywierca Adam. Hmm. A później, bo Adam da ledy, ale ja też mam pomysł taki, żeby na takich sznureczkach wisiały takie czarne, takie długie, takie kinkieciki. Ale to mówię, to ja muszę sobie coś poszukać, jak coś znajdę w sklepie takiego, gdzie to będzie idealnie pasowało, no to tak, tak, takiego, takie coś bym chciała tutaj, ale to mówię, muszę, muszę coś po, pomyśleć. Na razie Adam z ledy. No chyba że mi tak zrobi te ledy, że będę wow, <laughs> już lampek nie będę chciała, zobaczymy. Na razie tak. Co tak myślisz? Myślisz, myślisz.
Nie, bo kurde, brakuje mi rąk.
Jaki, to już ci pomagam. Jaki ty buzi, na buzi czarny jesteś. No nic, nie nagrywam.
No jak ten, górnik.
Ojejku, jakbyś wiesz co? No. <laughs> Dobra, pomagam ci. Adam już się troszkę tutaj bawi. Już góra wisi. Tylko Adam mówi, że musi dokupić większe, dłuższe śruby, tak Adaś? I zmienić.
Mhm. Jeszcze muszę przeciąć tą listę, bo ona lekko za długa jest, bo nie wchodzi mi tam. Tak, taka pira...
Wow.
prowizorka na razie.
Zobaczcie. Wow. Fajnie.
Po prostu jak będę nowe śruby, bo muszę nowe śruby, bo te są za krótkie, to lekko muszę skorygować, bo trochę mi poszło
Mhm.
w, w prawo. Ale ja na razie już nie koryguję, bo i tak będę śruby zmieniał i tak.
Mhm, mhm, mhm.
Więc już nie chcę mi się bawić.
No tak, ale fajnie. Dobra, Adaś jeszcze górę te ledy przyczepia.
No jeszcze w rogu, w rogu coś muszę pomyśleć, bo strasznie odstaję. Tu.
Czekajcie.
Tutaj, widzisz?
Tam nie.
No, no, no tak musi być.
A, to. A ta góra, ta góra, aha, ta góra.
No.
Mhm.
Albo czarnego klocka. No nie wiem, czy...
Ale wiem, mi tam nie przeszkadza.
Nie, mi się w ogóle nie podoba tak.
Nie?
Nie.
A mi nie przeszkadza, więc fajnie.
Dobra, muszę tylko obciąć tą listwę.
Podoba mi się, jestem zadowolona. Znaczy górę koledy przyklejasz, tak?
No nie, no muszę teraz od, od, odczepić, bo muszę skrócić, bo za długa jest.
Mhm. Mhm.
No i już będzie koniec. A ja się wezmę szybciutko za, sprząt-, za sprzątnięcie, bo już wiecie, jest za dziesięć dziewiętnasta. I Adam się bierze za co? Za montowanie, nie? Zaraz też.
Nie, czekaj. O co tu chodzi?
O, schodzi się taki remoncik. Powiem wam, oho, ho. Jeszcze Adama drzwi czekają tylko z powkładanie. Ale te drzwi to chwila, moment i będzie okej.
Mm.
No, będą zrobione po to, aby tylko zdjąć i, i nałożyć. No nic, już pewnie pokażę już taki efekt końcowy.
Mhm.
A u nas na stadionie jeszcze, która godzina jest. Może nie ma tyle ludzi, ale jeszcze, jeszcze, ale jeszcze jest. <laughs> jeszcze, jeszcze grają. Już może starsi, już mniejsi skończyli. Ale zimno się zrobiło, ojejku. A tu mam kalafiorek na poniedziałek, a jutro zrobię suróweczkę z kapusty młodej. No, to tak. Już się tak ciemnawo robi, bo pochmurnie. Ojejku. <laughs> Taki remoncik to taka monotonia, co tata? Jak ja patrzę na ten cały bałagan, to <laughs> ja już nie mogę, ja już jestem tak zmęczona, wiecie? Jak ja nie lubię remontów. Ja to taki był ktoś, żeby ktoś mi taki zrobił w ciągu, nie wiem, godziny. <laughs> Dlatego my remontu tak nie robimy, nie? Adam tylko wszędzie, gdzie popadnie, to tylko mi obcina i brudzi. Zobaczcie, już jest panel gotowy, oświetlony. No i nie powiedzcie, że pięknie wygląda. No nie z tą drabiną. Tak wszystko będzie tak ładnie zrobione. Też na koniec może, może pokażę jeszcze raz. Ale bardzo fajnie, ładnie. Ojej. No i te krzesełka pewnie rzeczywiście będzie wygodniej siedzieć. Zaraz później jeszcze zobaczę. Jak już tutaj Adam wszystko pochowa. No.
No wiecie, to trzeba parę jeszcze do, do, dociągnięć zrobić.
No ale to spokojnie, to już w przyszłym tygodniu już sobie tak, już dzisiaj to już odpocznij, tylko drzwi weź powymieniaj, to co będziesz mógł, lampki zrób i... O kurczę, kochany, jak tu będzie...
Widzisz? Nie trzyj!
Tu będzie mieli, jak wiesz, gdzie tata, słyszysz?
Goi się. Ja wiem.
<laughs> No.
O, te koralki chcę, chcę. Ale proszę nie zielone, bo zielony przyciąga pająki.
Nie, już nie przesadzaj, Wanesko. Fajnie, fajnie, podoba mi się.
No. To się cieszę.
A Vanessa, drzwi już wymieniłeś, czy nie?
Nie.
Nie.
Nie, już nie wymieniłeś.
Hmm. Także to taka praca.
No to to robisz drzwi od tej, tej garderoby. Bo jeszcze nie skończę.
A, to, to, a tam, to, to od garderoby. Ale tylko od garderoby zrobiłeś, nie robiłeś więcej już jeszcze, nie?
Nie, no gdzie?
Jeszcze Vanessę mia-, musisz i u Amelki w tej dużej. Waneska też zadowolona mówi, mama, w końcu normalne, kulturalne zamki, niepomalowane, <laughs> niepobskubywane. Mam nadzieję, że tak szybko się nie poniszczą tutaj.
Aha.
Adam tu też, wiecie, obskubane, już takie jest całe.
Ale kosza już nie będzie.
No nie, no koszyk tam z tyłu nie.
Nie chcesz?
Nie może mieć, bo... <laughs> Słyszycie, co tam Adam robi? Demoluje. No to kiedyś było. Ale to nie wyrzucaj, może komuś, wiesz, się przyda.
Nie wiem, to trochę pęknięte.
Bo to działa wszystko normalnie, tam piłką można rzucać. Nam akurat nie, ale może komuś tam się przyda.
Chyba, że musisz teraz telefon. O!
O, widzicie, ciach, ciach i już...
Co ty zrobiłaś?
Wy... O, a może bez drzwi?
Aha, bo to. Nie, ja chcę drzwi.
Chcesz drzwi?
Ale zobacz, jaka przestrzeń.
No, jak zobacz, jakbyśmy mieli duże mieszkanie, Waneska. <laughs> Waneski mina jest bezcenna.
Lubię drzwi, ja nie chcę wejść.
<laughs> Aj.
Nie chcesz bez?
Nie. Ja nie chcę.
A te, a te wieszaki, co miałaś na drzwiach, to one są doczepiane tylko, nie? Doczepiane tylko, no.
Ładowanie
No.
Mama, ja tutaj mam tą żabkę.
Dalej masz tam, a, bo to tam masz wieszaczek. No i tam też musisz trochę, bo tych torebek, tego wszystkiego tam masz, że...
Ale on Mama, ja jeszcze mam to.
A, to jeszcze masz. <laughs>
Oj.
Abelo, Abelo to jak zwykle, zobaczcie, to jest.
Mama, pokazywałaś już to?
Nie, o, właśnie wczoraj Vanesce.
O, a mama, mama mi taką niespodziankę zrobiła.
Czekaj, ale to nie widać. Pokaż tu go tutaj, tylko dupkę widać. No, mama, właśnie wczoraj w tym, w Primarku.
Zrobiłaś mi niespodziankę.
No, podoba ci się, nie?
On taki fajny, lubię.
<laughs>
A ja lubię, bo to, to jak coś się klucze, to zawsze tak robię i wtedy mi nie spadną.
No, a to działa.
O.
Oj, działa, działa.
Matka widzi, wejdzie.
<laughs> Jezu, fajne, fajne. A, bo drzwiami zaraz.
Mama, mama, oni grają mecz, to mogę szybko iść, bo jak grają, no to jest wszystko.
To poczekaj, już za chwileczkę, moment. Momencik.
No bo ja się boję, że zaraz znowu.
Nie. Patrz, czy tu nie obskubane jakieś. Bo to
Jak coś, to będzie na Waneskę.
Mm.
Ej! Czemu na mnie?
Bo to jakieś takie ciemne są te. Tu. Widziałeś tu?
Gdzie?
Adaś? Tu.
Może tak mało.
Gabi, za takie pieniądze ty chcesz.
No co, no mają być ładne. Można zareklamować. Nie no, zobaczcie. Nie wiem, czy widać, tu taka kreseczka jest. Mnie to już będzie denerwowało.
Cię wszystko denerwuje.
<laughs> No co, jak mają być całe ładne, to ładne.
Ale jaki ładny będę miała.
Cieszysz się, nie? I to zaraz jeszcze Am- Van Amelce też zrobimy. O, Amelka sobie wczoraj zakupiła takiego fagasa. Jak to się nazywa?
Szczerbatek.
Szczerbatek właśnie. Amelka chce iść do kina. A jak mu się oczy te świecą mu tu w pokoju. O, jak to pięknie wygląda. Ojejku, jak zobacz na, na, na kamerze, widzisz to?
No.
To tak w rzeczywistości mu się tak nie świeci jak tu, nie?
No.
Jakby takie lampeczki były. Naprawdę. W, tak w rzeczywistości one są takie jaskrawe, ale tutaj w, jak ja oglądam, to tak jakby podświetlane były. No jak to Amelka. Amelka to na punkcie tych pluszaków, widzicie? To jest, nie wyrosła z tych pluszaków.
Mama, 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 możesz mi szybko pieniążki dać, bo ja chcę, bo zaraz będzie znowu lać, a grają mecz, to jest bezpieczne, bo zawsze jak burza jest, no to już nie grają. Dawaj mi pieniążki i zakupię.
Już daję, już daję.
Bo, bo chcesz e, ten...
A czekaj, zobaczymy, czy tutaj jest chomiczek.
Jaki chomik?
Nie, nie Boże, myszki. Nie, pochowały się.
Meszki?
Oni mówi, ona mówi chomiki.
Myszki, no. Tutaj trzeba ponownie, bo powiem ci, że to jakby ta, ta dykta powoduje, nie dykta, tylko ta, jak to się nazywa, pleksa właśnie, on tam wysypuje cały czas,
Jak sam?
Mamo, oni tak, mama, oni tam za tym tak się
wiesz, taki tutaj.
Gabi.
urządzili.
Gabi, nie da się.
Bo one non stop wysypują.
Nie da się, no bo to tutaj...
Oni, zobacz, całe jedzenie zasypali, Amelka przyjdzie. No to fagasy jedne, wiecie?
Oni zawsze tak robią. Oni zawsze tak robią.
Za co oni tam robią?
Zobacz, co się, zobacz, co się tu dzieje za ścianą.
O, oh my god.
Zobacz. Zobacz.
To Amelka będzie miała co sprzątać, no. Będzie miała co sprzątać, jutro przyjdzie.
Dawaj mi pieniążki.
No, tak zasypują łobuziaki jedne. No i nie pokażę wam. Będę musiała któregoś dnia, jak już wyjdę, to wam pokażę. Ale to są takie sobie tunele tam na dole robią. <laughs> Oni tylko wychodzą do jedzenia.
O!
O, jest, oj, o, jest, o, wyszedł.
Speedy! To jest Speedy. Speedy! To jest Speedy.
Tak, wyszedł.
Mam się może Jackie. Gdzie jest Speedulek?
<laughs>
Speedulek mały.
Hej, zasłaniasz, Beluś.
Gdzie jest Kokroko?
No.
Speedulek.
I tu jedno, tu po drugie.
Oni robią tam...
Amelka im tylko kupuje, a oni tylko, widzicie, zasypują. Tu jeden, tu drugi, tam też.
A dawaj mi teraz pieniążki.
<laughs> Agent mały, no. Już idę, daję, daję ci. Mały agent, ty, agencie mały. <laughs> No i to są właśnie te kropelki, które Amelka dostała. Wcześniej miała takie kropelki, ale one nie pomogły i dostała właśnie taki antybiotyk, który, a czy to maść jest, bo tu miała krople, a tu jest maść. I tą maścią musi te oczką smarować. No i za taką wizytę prawie pięćdziesiąt euro. Raz zapłaciła pięćdziesiąt. No i teraz tak samo. No niestety mówię, Amelko, zwierzątka kosztują. Jak się decydujesz na zwierzątko, to pamiętaj, musisz się liczyć z tym, jak zwierzątko chore, to nie ma zlituj się. Czy z psem, z kotem, czy z myszką, chomikiem. Trzeba do tego weterynarza jednak iść, żeby jak chore jest. No nic, idę, bo tam Amelka zaraz mnie zje. <laughs> I schował się.
Ja nie mogę.
Jezu, on tam się kopie. No już idę, idę, kochana, już idę.
No bo ja tu czekam, czekam.
Idę, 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 idę.
I daj mi, i daj mi torbę.
I w tych pięknych okolicznościach, nie wiem co piękniejsze, czy żona, czy to oświetlenie, czy ja.
Żegnamy. Ale powiem, że bardzo fajnie. Tak nam się podoba. Adam tu przed chwilką zgasił. Nie, Adaś, to ją gasisz tutaj?
Off.
Yy, zaraz pokażę wam. Zgaszę. Tylko nie wiem, gdzie to trzeba.
Na tym czarnym.
Ja wiem, ale nie idzie.
Bo to musisz tutaj pokierować, bo tu jest ten czujnik. Dobra.
Musisz to sam, tutaj nie dosięgam. O. I zobaczcie, jak jest ciemno.
Nie widać jej.
A jak Adam zapali? O, zobaczcie od razu, jaki fajny klimat.
Kurczę, czy widzę, że trzeba blisko, bo...
Bardzo fajnie, ale jeszcze Amelka nam powiedziała, żeby tutaj jeszcze jeden taką listwę zrobić.
Znaczy nie listwa, oświetlenie.
Oświetlenie tu, że tu dwa rządy są, teraz tu i tutaj pójdzie jeszcze jedna. I będzie tak jeszcze bardziej jaśnie.
Hmm. No a i tak mam robić, to jeszcze wiesz, to, to poprawię.
Mm, fajnie, naprawdę, wow. Adam zmęczony, ja też.
O, kochani, wiecie co ja oglądam?
No i co, chcieliśmy pożegnać się.
Oglądam Spider-Manów trzech. Tak dla informacji, bo fajnie.
Mm.
I się delektuję. Ale chyba...
Objadamy się chipsami. <laughs>
Ale Gabi chyba mi wy, wybacza dzisiejsze grzechy, jakie tu popełniam.
Mm.
O. Tak? <laughs>
<laughs> No co ja mogę powiedzieć? Ciężka praca, więc o, niech ci będzie.
Zasłużyłem. A że jeszcze jest, nie, a jest niedziela, jest poniedziałek, więc Adaś wytrzeźwieje. <laughs> Do wtorku. No to kochani, w tej śmiesznej końcówce żegnam w tej pięknej, w tej pięknej okazałości prezentacji i tak dalej, i tak dalej, bla bla, do, dopiszcie, co tam chcecie powiedzieć.
Żegnamy się z wami. Mam nadzieję, że do końca wytrwaliście. <laughs> Okazałości.
O Jezu, ja już marzę, żeby usiąść.
Już wykąpać się.
Więc, kochani, kochani, pamiętajcie, kciuk, jak doczekaliście się do tego momentu.
Łapka w górę. Jak wam się podobało.
Serduszko dla was, a wy wyślijcie dla nas i do następnego vloga.
Things are not the same as they were a year ago. All will be
Trzymajcie się, pa pa.
Pa.
okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.